Historia linii Buckfast mellifera zaczyna się od rodziny B dwadzieścia sześć. Jeszcze tą rodzinę mam. Oprócz tego utrzymuję Apis mellifera mellifera czystą, pochodzącą z Rosji w drodze inseminacji. Cały czas mam ten czysty materiał. Apis mellifera mellifera zimuje na jednym korpusie, na dziesięciu ramkach. Tworzy dosyć silne rodziny, jest wysoko rojliwa, natomiast dalsze pokolenia Buckfasty po tej melliferze to są pszczoły, które są nierojliwe i znoszą w miarę duże ilości miodu. Apis mellifera mellifera jest pszczołą dosyć agresywną, ale jest dzisiaj chłodno, więc będzie... O, zobaczcie, tu są paski włożone. To jest ciemna pszczoła. Pokaż, Paulina, z bliska. Może trochę wyzumuję. To jest ciemna pszczoła, dzika pszczoła środkowoeuropejska, która zimuje na... Tu są na wierzchu paski, to jest z amitrazą, to jest z flumetryną. Pszczoły mają bardzo wysoką zimotrwałość, same zakarmiają się praktycznie do zimy. One dostały pokarmu dosyć dużo, natomiast nie potrzebowały aż tak dużo jak kolejne pokolenia po nich. Ogólnie rzecz biorąc, ta pszczoła została wybrana ze względu na bardzo silną zimotrwałość. Ściągnięta z rejonu, w którym zimy są bardzo długie. Zużycie pokarmu Apis mellifery mellifery ściągniętej z Rosji, zwanej pszczołą średnioruską, jest minimalne. Te pszczoły do zimy tworzą naprawdę bardzo małe kłęby, rozwijają się bardzo dynamicznie, zdarza się u nich rojliwość, ale mało kiedy. Natomiast ewolucję Buckfasta, Buckfasta opartego na pszczole Apis mellifera mellifera przedstawię w tym filmie. Pokażę dalej B sześćdziesiąt sześć, czyli pszczołę, która mm, powstała w wyniku pierwszego krzyżowania, i B sto dziewiętnaście, pszczoły, która powstała w wyniku drugiego krzyżowania. Jeszcze nie jest nadany numer. Krzyżowanie, które zostało wykonane w tym roku. I o wszystkim opowiem na końcu. Tutaj mamy linię B sześćdziesiąt sześć. B sześćdziesiąt sześć to jest linia mellifera, czyli dwadzieścia sześć, unasienione na trutowisku Lautenthal w roku dwudziestym trzecim. Pszczoły osiągnęły dwa korpusy, dwa korpusy, mają większą wydajność niż krzyżówka późniejsza, ale osiągnęły dwa korpusy pszczoły.
O, o dziwo są bardziej żółte niż kolejne pokolenia. Już nie będę całkiem otwierał, bo jest zimno. Zimowane są tak w takim samym systemie jak wszystkie melifery. Dwa razy po raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem ramek. Dwa razy po osiem ramek i taką siłę, siłę osiągają. Chowają się tutaj do środka już. Testy higieniczne robią w, na sześćdziesiąt, na dziewięćdziesiąt sześć procent w, w ciągu doby. Nie jest to wysoki wynik, ale pszczoły są o bardzo wysokiej zimotrwałości. Pszczoły są takie, powiedzmy, mniej żółte, więcej jest pszczoły szarej i czarnej. No, pszczoły się bardzo mocno schowały pod wpływem tej temperatury, która jest. Wydajność miodowa jest w miarę wysoka. Przyniosły dwa korpusy miodu. E, dokładnie tutaj podam liczbę, bo muszę zajrzeć do notatek. Tyle miodu przyniosły i spójrzcie na tą linię. Pokaż ją. Pszczoły pokaż, jak wyglądają. O, i pszczoły są bardzo spokojne. A dzisiaj mamy chłodną pogodę. E, no dobrze, tutaj mamy już B sto dziewiętnaście. B sto dziewiętnaście e, to jest córka B sześćdziesiąt sześć. B sześćdziesiąt sześć, zaraz pokażę. Wcześniej pokazałem, przepraszam. Natomiast B sto dziewiętnaście to jest córka B sto dziewięćdziesiąt sześć unasieniona na trutowisku Lautenthal w roku dwudziestym czwartym. Ta rodzina już osiąga siłę dwóch korpusów do zimy na dziesięciu ramkach i pszczoły te znoszą półtora korpusa miodu. Jak na linię mellifera to jest bardzo dużo. I zaraz sobie zobaczymy, jak to wygląda. Nie mam dzisiaj dymu, więc musimy o, zobaczyć tak. Pozbierały sobie miód, nazbierały bardzo dużo pokarmu. Podejdź operator tutaj, pokaż pszczoły. No dobrze. Mamy pszczoły na dwóch korpusach. Dwa razy po raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dwa razy po osiem ramek na dwóch korpusach. Pszczoły są ładnie zakarmione, pszczoły są bardzo spokojne, jak na tą linię melliferę. Pszczoły są takie matowe, nie są jeszcze takie super żółte. Pokaż, Paulina, tutaj bliżej. Te pszczoły nakręć. No podejdź śmiało. I nakręć pszczoły. O. To pszczoły są takie już matowe troszeczkę. I to mamy kolejne pokolenie po apis melliferze melliferze. Tak jak mówiłem, testy higieniczne, do tego nie mówiłem, testy higieniczne są robione na e, Na osiemdziesiąt, na dziewięćdziesiąt sześć procent. Test higieniczny był zrobiony w dobę na dziewięćdziesiąt sześć procent. Miód, no półtora korpusu, około tam dwudziestu kilku kilogramów z całego roku. Nie jest to dużo, jest to dosyć mało jak na pszczoły Buckfast, natomiast zimotrwałość jest bardzo wysoka, odporność na choroby bardzo wysoka. Apis mellifera, linia Apis mellifera Buckfast, Buckfast Apis mellifera został unasieniony w tym roku, w roku dwudziestym piątym też trutniami Jementika, czyli pszczoły jemeńskiej na trutowisku Karwendel. To już jest rodzinka, która wygląda sobie tak. O, nie utrzymałem. Pszczoły są w miarę spokojne, zrobiły się bardziej żółte, takie jementikowate. O, dubska wystawiają do góry. E, cały pokarm przyniosły do dolnego korpusu, co jest w ogóle zastanawiające. Tak, na górnym korpusie nie ma w ogóle pokarmu. Ale to sobie zobaczymy. E, pszczoły osiągnęły siłę e, no, półtora korpusu, można powiedzieć. Zimowane są w ten sposób. Natomiast bardzo ciekawe jest to, że te pszczoły, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dodatkowo B sto dziewiętnaście było też unasienione w tym roku na trutowisku Stolberg. Tej rodziny nie pokażę, bo musiałbym jechać z dwadzieścia kilometrów stąd. Linia Buckfast mellifera jest to linia, w którą warto zainwestować, warto tą linię mieć na pasiece. Jest to linia, która posiada cechy jedynych pszczół, które występują na terenie Polski, czyli Apis mellifery mellifery, pszczół, które naturalnie występowały na terenie Polski. E, tak jak wiele razy mówię, gdzieś tam na Pogórzu szczątkowo występowała Carnica, czyli krainka, ale to naprawdę mikrozasięg był. E, I to tylko i wyłącznie Apis mellifera mellifera, pszczoła środkowoeuropejska, jest rodzimą pszczołą występującą na terenie Polski. Natomiast pamiętajcie o jednej rzeczy. Zajmujemy się pszczelarstwem, które nie jest pszczelarstwem polegającym na utrzymywaniu rodzimych ras pszczół, tylko pszczelarstwem, które zajmuje się utrzymywaniem pszczół w celu uzyskania pożytków pszczelich. A tylko i wyłącznie linie hybrydowe są w stanie yy, spełniać te cechy. Yy, Mellifera ma dobrą zimotrwałość, natomiast nie ma higieniczności. Yy, zim-, Mellifera jest pszczołą, która yy, ocieka z plastra, ma to swoje, ma to swoje plusy w pewnych sytuacjach, ale nie zawsze. Mellifera czysta jest to pszczoła, która jest agresywna. Natomiast Buckfast na pszczole Apis mellifera mellifera jest to pszczoła, która robi się łagodna. Kiedyś pokazywałem taki film Ewolucja linii Apis mellifera Carnica, linii Buckfast, nie Carnica, tylko Buckfast kaukaski.
E, I widzieliście, jak w wyniku poszczególnych krzyżowań doprowadziliśmy do tego, że ta linia spełnia super nasze oczekiwania. Mam nadzieję, że tak samo będzie z linią Apis mellifera, z linią Buckfast mellifera.